Zastanawiasz się, po co Tobie konto firmowe na Facebooku? Oto trzy ważne powody, które, mam nadzieję, zmienią Twoje zdanie. Po pierwsze, wiarygodność. Dzisiaj dużo osób szuka informacji na Facebooku czy też w Google na temat Twojej firmy. Jeżeli wejdą na Twojego fanpage'a i zobaczą, że publikujesz tam ciekawe wpisy, rolki i tym podobne, zobaczą, że żyjesz, zyskasz w ich oczach wiarygodność. Po drugie, zasięg. Zyskujesz darmowy zasięg. Publikując jakieś posty, rolki i tym podobne, docierasz do nowych osób. Być może ktoś z nich właśnie zostanie Twoim klientem. No i po trzecie, kontakt. Masz tam opinię, messengera, mapkę. Dzięki temu łatwiej ludzie się z Tobą skontaktują. A najlepsze? Założenie takiego konta jest całkowicie darmowe i możesz to zrobić w parę minut. Obejrzyj mój odcinek cały, w którym pokazuję, jak założyć właśnie konto firmowe na Facebooku.